Takie szkolenie jak dzisiejsze szkolenie, które jest realizowane 150 metrów od morza w hotelu Velaves, szkolenie dla kucharzy, dla gastronomów. Myślę, że ono przyniesie też konkretną korzyść dla naszego regionu, dla właścicieli obiektów, którzy tutaj mają swoje kwatery, swoje pensjonaty. Przyniesie korzyść taką, że ludzie, goście, którzy do nas przyjeżdżają, wyjadą bardziej zadowoleni, z pełnymi brzuchami i z doznaniem czegoś nowego. Tym bardziej, że nie zawsze świeci słońce.
Znaleźliśmy się w czterogwiazdkowym hotelu z zapleczem, no już można powiedzieć, godnym XXI wieku, gdzie można się rozwinąć i po prostu w miłej atmosferze pracować.
Tak, ogólnie tak podajemy do gościa i w momencie, gdy kelner już podaje gościowi, podnosimy delikatnie kieliszek i robimy tak.
Szkolenie oceniam pozytywne, jestem bardzo zadowolona. Nauczyliśmy się tutaj nie tylko teoretycznych rzeczy, ale i praktycznych. Jesteśmy z różnych regionów Polski, także wymieniliśmy się z uczestnikami naszymi przepisami. Nauczyliśmy się czegoś nowego o owocach morza. W naszej restauracji nie są wykorzystywane tak często owoce morza, a tego, czego się dowiedzieliśmy, to jest duży taki przeskok jakby z prostych dań na wykwintne takie dania ciekawe, jak interesująco można je podać.
Przygotowaliśmy z owoców morza sanżaki, małże świętego Jakuba, mule, krewetki na różne sposoby. Przygotowaliśmy dania z ryb świeżych i ryb wędzonych, z łososia. Używaliśmy łososia i norweskiego, i bałtyckiego. Przygotowaliśmy carpaccio z sandacza z sosem kawiorowym. W trakcie szkolenia robili sobie zapiski, co warto wprowadzić do karty, co można użyć, jakie można wykorzystać rzeczy i jak można sobie troszeczkę ułatwić też pracę w kuchni u siebie.
Oceniam to szkolenie bardzo dobrze. Jest to bardzo przydatne. Nauczyłam się bardzo dużo rzeczy. Nie umiałam gotować na przykład niczego z owoców morza.